Jerzy Wyczechowski, witamy Państwa w kolejnym wydaniu programu Dialogi Ekspresu. Dzisiaj będziemy rozmawiali na temat tolerancji. W Stanach Zjednoczonych Sąd Najwyższy zaakceptował i dopuścił związki partnerskie, związki małżeńskie osób tej samej płci. Duży krok w kierunku tolerancji. A jak ta tolerancja wygląda w Polsce? Na ten temat będę rozmawiał z moimi gośćmi, a są nimi pan Marcin Porzucek oraz pan Paweł Dalke. Witam panów.
Dzień dobry Państwu.
Panowie, jak wygląda tolerancja w Polsce w waszym odczuciu? Panie Marcinie.
No, moim zdaniem jest całkiem dobrze. Myślę, że szczególnie w kontekście tego tematu, o którym dzisiaj będziemy rozmawiać, uważam, że ta tolerancja wobec osób homoseksualnych jest już na poziomie, który gwarantuje prawa obywatelskie. Myślę, że możemy jeszcze oczywiście zrobić parę kroków delikatnych do przodu w świadomości poszczególnych osób, być może tych środowisk nieco mniej tolerancyjnych. Natomiast jeżeli chodzi o ogół społeczeństwa, uważam, że homoseksualiści w Polsce cieszą się dużą tolerancją. Każdy ma prawo mieszkać ze sobą, żyć tak jak chce. No oczywiście trudno spodziewać się, abyśmy akceptowali rzeczy zarezerwowane dla małżeństwa. Małżeństwo to związek kobiety i mężczyzny.
A jaka jest opinia pana, panie Pawle?
Znaczy, no, myślę, że zdecydowanie jest lepiej w stosunku do tego, jak było jeszcze ładnych parę lat temu, ale z drugiej strony uważam, że ciągle chociażby, no, bo żeby powiedzieć, czy jesteśmy tolerancyjni, czy nie, to musimy się do czegoś porównać. Patrząc na pozostałe kraje, chociażby Europy czy Wspólnoty Europejskiej, której jesteśmy członkiem, to jesteśmy daleko w tyle ciągle. Ja osobiście w gronie swoich znajomych mam osoby homoseksualne i to powiem tak, jak z nimi rozmawiam, jak je obserwuję na przestrzeni ostatnich lat, rzeczywiście jest coraz lepiej, to jest odczuwalne. One już aż tak się nie boją, ta świadomość jest zupełnie inna. No aczkolwiek porównać się, że tak powiem, do naszych sąsiadów i zupełnie swobodnie, swobodnie w znaczeniu przyzwoicie, ale swobodnie, tak jak pary heteroseksualne, zachowywać się z całą pewnością jeszcze nie mogą, jeszcze to nie jest, że tak powiem, w naszej świadomości akceptowane. No, coraz bardziej widać to w większych miastach, w miastach mniejszych, w takich środowiskach jak Piła, to ciągle jest pewien temat tabu. Ciągle jeszcze Panują pewne opinie, które mówią o tym, nie wiem, że homoseksualizmem można się zarazić, tak?
Takim przykładem,
No to jakieś skrajne przypadki są.
Że i tak dalej, i tak dalej. No nie, no tego właśnie niestety jest całkiem, całkiem sporo.
panowie, niedawny przypadek 14-letnie dziecko, 14-letni chłopak, który po prostu dbał o siebie, ubierał się w jaskrawe kolory. Przez swoich kolegów ze szkoły był nazywany pedziem. Nie wytrzymał presji, popełnił samobójstwo. Dyrekcja szkoły twierdzi, że nie słyszała, żeby to dziecko miało takie problemy, żeby w tej szkole były problemy nietolerancji. Jak się okazało w trakcie dochodzenia, prokuratura stwierdziła zupełnie inaczej, że te pogłoski się
I była wiedza taka w szkole.
pojawiały. Ocencie edukację seksualną w naszych szkołach. Czy jest ona na odpowiednim poziomie, jeżeli chodzi o tolerancję i odmienność?
Że przede wszystkim nie spotkałem się z informacją, aby ten chłopiec mówił, że jest homoseksualistą. On, tak jak pan powiedział, <clears throat> dbał o siebie, o włosy, o strój.
Ale to już wystarczyło, by koledzy nazywali go pedałkiem.
Jest bardzo, bardzo, bardzo wiele osób, chociażby krąg sympatyków Justina Biebera, których trudno nazywać homoseksualistami, o to, że i te też <clears throat> dbają o strój. Ja myślę, że nam też niczego w tym zakresie nie brakuje. Natomiast to, że jest pewna, w ogóle, ja bym tego nie nazwał nietolerancją, to raczej jest kwestia tego, kwestia wychowania i tego, co dzieje się w gimnazjach, bo jak Państwo wiecie, Prawo i Sprawiedliwość uważa, że gimnazja powinny być zlikwidowane. Ja byłem jednym z ostatnich roczników, który szedł tym starym trybem. Mój młodszy brat o 3 lata już szedł tym nowym i mamy 14-16-latków, czyli w tym najtrudniejszym wieku, gdzie dzieciom wydaje się już, że już są dorośli i oni w takim we własnym sosie mieszają się. Nauczyciele nie są w stanie sobie z tym poradzić. Często nie chcą i to jest też, nad tym należy ubolewać.
Ale nam nie chodzi o samo gimnazjum, chodzi o samą edukację. Czy to podstawówka, czy szkoła średnia, czy gimnazjum.
Ale bo ja jestem przeciwny temu, żeby wiązać tą sprawę. Bardzo smutną i absolutnie, która nie powinna mieć miejsca z tym, że ten chłopiec rzekomo przejawiał jakieś skłonności homoseksualne, bo nigdzie coś takiego się nie pojawiło. Widzę, że niektóre środowiska homoseksualne próbują wykorzystywać tą historię do tego, aby mówić o jakiejś skrajnej nietolerancji i uważam, że to jest jednak nadużycie.
Panie Pawle, czy to jest prowokacja środowisk homoseksualnych?
Nie, ale ja nie powiedziałem, że to jest prowokacja. No.
To znaczy, panie redaktorze, szanowni państwo, mi się wydaje, że generalnie jedna rzecz, którą musimy wziąć pod uwagę, to jest to, że za każdym tym określeniem, bo tak ta dyskusja jak trwa, jak ja to też obserwuję w mediach, mówimy, nie wiem, homoseksualiści, środowisko LGBT i tak dalej, i tak dalej. I czasami mam wrażenie, że mówi się o tym jako o jakichś takich stworkach z innej planety, które sobie są albo nie są, funkcjonują bądź nie. Natomiast musimy mieć świadomość, że za taką każdą osobą jest właśnie człowiek, są uczucia.
I myślę, że to by też bardzo mocno tą dyskusję w Polsce zmieniło. Ja też nie wiem do końca, bardzo się jakoś tą sprawą nie interesowałem, czy ta osoba ze względu na swoje poglądy, czy tylko strój ubierania, czy ze względu na swoją seksualność była prześladowana. Natomiast na pewno, no, jeżeli te główne słowa z doniesień medialnych wiemy, które padały obraźliwe, to były pedzio i homoś i tak dalej, no to ma to ewidentnie pejoratywny wydźwięk. Dla mnie bardziej przerażające jest to, bo ile zgodzę się tu z kolegą Marcinem, że tak naprawdę brutalność często w tym ta słowna tych dzieci jeszcze, tej młodzieży w gimnazjach jest przerażająca. To się tyczy wszystkiego, tego, że nie wiem, jesteś gorszy, bo nie masz firmowych jeansów, bo nie masz firmowego smartfona. Dla mnie to jest przerażające. Tak samo tutaj w przypadku do osoby, która trochę wyglądała inaczej. Natomiast dla mnie bardziej przerażające jest to, że w momencie, gdy już ta tragedia wielka się stała, to są osoby w Polsce, i myślę, że tu pan Marcin zdecydowanie też to potępi, które, bo wokół tego się toczy ostatnio dyskusja, które potrafią zakładać jeszcze jakieś profile, mówić o jednego tam mniej i tak dalej.
Nie, to jest <clears throat> absolutnie skandaliczne i myślę, że mam nadzieję, że Facebook, mimo że prowadzi bardzo rygorystyczną politykę chronienia danych osobowych, mam nadzieję, że zostanie doprowadzone postępowanie i ujawnione zostaną te osoby i sprawdzimy, kto takie obrzydliwe i absolutnie niedopuszczalne rzeczy.
Myślę, że to dokładnie. Niedopuszczalne. I tu się cieszę, że jak gdyby się zgadzamy. Natomiast powiem tak, i wrócę do tego pierwszego pytania, do tej tolerancji. Mnie to tak bardzo fascynuje w mieście, które lubię i dosyć często staram się odwiedzać, jeżeli mam taką możliwość, w Berlinie. Tam siedząc w środku miasta, w centrum na ławce, możemy spotkać osoby o różnym kolorze włosów, różnym kolorze skóry, różnie ubrane, nie zachowujące się do końca zgodnie z naszymi standardami i na to nikt nie zwraca uwagi. Każdy ma prawo do swojej odmienności, każdy ma prawo być sobą i mi się to podoba, ja to akceptuję.
Mówiliśmy przed chwilą o Facebooku właśnie z zmianą w Stanach Zjednoczonych. Facebook przeprowadził kampanię, w której za pomocą specjalnej aplikacji użytkownik swoje zdjęcie profilowe mógł zmienić w zdjęcie tęczowe. Wielu panów znajomych dokonało zmiany zdjęcia, panie Marcinie.
Z tego, co widziałem, u mnie na Facebooku kilka osób dokonało, ale to są jacyś dalsi znajomi, nikt z mojego najbliższego kręgu nie dokonał takiej zmiany, ponieważ no, trudno akceptować to, co zrobił Sąd Najwyższy. W Stanach Zjednoczonych trochę to inaczej wygląda, można w nieco w uproszczeniu powiedzieć, że w tym zakresie Stany zachowałyby się tak, jak, czy Sąd Najwyższy zachowałby się tak, jak Komisja Europejska, czy inne agendy Unii Europejskiej, które nakazałyby obligatoryjnie, aby każdy kraj wprowadził tego typu rozwiązania i zgodę na małżeństwa homoseksualne, które, jak Już wspominałem, uważam, że powinny być zarezerwowane dla kobiety i mężczyzny. Natomiast są oczywiście rozwiązania, które to ze 2-3 lata temu proponowałem, myślę, że także w archiwum ExpressTV można by je znaleźć. Rozwiązania polegające na tym, że para osób homoseksualnych, heteroseksualnych oczywiście, ale nawet bez tego wątku seksualnego, chociażby dwie panie, dwie koleżanki w podeszłym wieku, które także chciałyby się odwiedzać w szpitalu, mogą w bardzo prosty sposób <clears throat> podpisać akt notarialny, jeszcze, który umożliwi to, jeszcze dalej idzie, poszedł z pewną propozycją prezydent-elekt Andrzej Duda, który zaproponował, aby wprowadzić być może coś takiego jak status osoby najbliższej, właśnie niezależnie od tego aspektu seksualnego, aby każdy mógł mieć osobę, która może odwiedzić go w szpitalu bądź wykonać jakieś czynności urzędowe za tą osobę. Myślę, że możemy rozmawiać o tym, aby coś takiego zostało wprowadzone także w naszym kraju.
<laughs> Powiem tak. Dla mnie to, co się wydarzyło w Stanach Zjednoczonych, to jest wielki krok naprzód. Ja się z takich rzeczy cieszę, bo należy pamiętać, że w większości krajów europejskich kilkadziesiąt lat temu homoseksualizm był tak naprawdę zabroniony, był postrzegany jako przestępstwo. Dzisiaj w większości krajów małżeństwa homoseksualne można legalizować. Mało tego, w niektórych krajach również dopuszczalna jest adopcja dzieci przez takie pary. I dla mnie to, co się dzieje w tym czasie, to jest, myślę tu i o wyborze pana prezydenta <clears throat> Biedronia na prezydenta Słupska i o tej legalizacji, nie legalizacji, tylko o tym wyroku Sądu Najwyższego w Stanach Zjednoczonych, że jest to taki bardzo pozytywny krok naprzód i chcąc czy nie chcąc, my jako Polacy, no niestety patrząc na doświadczenie z jakimś tam opóźnieniem, ale też do tego dojdziemy.
Ale panie...
Natomiast jeśli mogę tylko jedno zdanie jeszcze do tego, co pan Marcin powiedział, że to rozwiązuje jeden z przypadków, szpital, o którym pan mówił, natomiast są kwestie jeszcze równouprawnienia i też nie chodzi mi tylko o związki homoseksualne, ale właśnie o związki partnerskie w kwestii dziedziczenia, w kwestii, no tylko od iluś lat nie jest, prawda?
Ale to też może być załatwione. Ale ja wymieniłem jeden z przykładów. No ja przypominam, że wiele osób bardzo się dziwiło, ale nawet część środowisk homoseksualnych poparło otwarcie prezydenta czy kandydata wtedy na prezydenta Andrzeja Dudę, ponieważ jego propozycje bardzo ograniczone, ale jednak konkretne,
Mhm. Wychodziły naprzeciw w stosunku do tego, co działo się w rzeczywistości.
czyli nic się nie działo, bo oczywiście mówimy o, ja akurat podałem przykład odwiedzania się szpitalu, ale także dziedziczeniem jest tym elementem, które można.
Zgadzam się oczywiście, tak, nie. To... Mhm. Rozliczanie podatkowe, dziedziczenie są te kwestie.
No, z rozliczeniem podatkowym to już bym był ostrożniejszy.
Mhm.
Natomiast no, mówił Pan o tym, o pozytywnych zmianach, o tych małżeństwach. Nie będę się spierał o małżeństwa, czy to pozytywne, czy nie, chociaż oczywiście mam swoje zdanie. No ale jeżeli chcemy ocenić, że możliwość adopcji dzieci przez pary homoseksualne jest czymś pozytywnym, to ja dziękuję bardzo za taki rozwój i taką nowoczesność, bo jest to absolutnie niedopuszczalne, aby środowiska homoseksualne, pary homoseksualne mogły adoptować dzieci. Jak patrzę chociażby na pana Eltona Johna, świetnego piosenkarza, który Proszę bardzo, miał ochotę i ze swoim mężem adoptowali dzieci. Już pomijam fakt, że przecież pan Elton John jest w takim wieku, że normalnie wszelkie procedury by zablokowały taką możliwość. Natomiast miał taką fantazję i proszę bardzo, udało
Ale
Ale to ja zadam takie krótkie pytanie, gdyby miał pan, panie Marcinie, odpowiedzieć tak bardzo konkretnie, a dlaczego jest pan tak drastycznie, rygorystycznie przeciw?
się. Bo jest to nienaturalne, ponieważ oczywiście zdarzają się skrajne przypadki, że dzieci nie mają rodziców, tak, mamy i taty, naturalne rozstania i tym podobne rzeczy. Natomiast my powinniśmy jednak dążyć do tego, aby naturalnym środowiskiem dziecka, no chyba jednak powinniśmy się zgodzić, mam nadzieję, jest mama i tata. No, nie zastąpi tata, mama i tata.
nawet
To tak jak mamy się, ja bardzo się cieszę, że mamy coraz lepszą politykę w zakresie chociażby urlopów tacierzyńskich. To jest oczywiście potrzebne, ale już na przykład w Skandynawii oceniają nasze pomysły jako średnie, bo tam przez... Tak, chciałem...
panie Pawle,
Panie Marcinie, znaczy ja powiem tak, dotknął pan bardzo drażliwego tematu adopcji dzieci przez pary homoseksualne. Ja gdyby mnie pan zapytał o zdanie w tym zakresie jeszcze, nie wiem, 2-3 lata temu, to byłbym zdecydowanie, zgodziłbym się z panem, byłbym przeciwny. Dzisiaj na takie pytanie, w ogóle mam tak, że z wiekiem jak gdyby coraz bardziej takie radykalne poglądy wygłaszam, staję się bardziej ostrożny i dzisiaj gdyby ktoś mi zadał to pytanie, to odpowiem na to w ten sposób. My, osoby, ja mówię przynajmniej po sobie, myślę panowie również, które wychowały się w domu takim, gdzie tradycyjnym, gdzie była mama, tata i tak dalej, i tak dalej. Trudno nam w głowach, stąd moja opinia na ten temat, zaakceptować to, że osoby homoseksualne mogłyby wychowywać dziecko, dziecko wychowałoby się z dwoma tatusiami czy z dwoma mamusiami i tutaj się zgadzam. Tu jest też kwestia tej naszej tolerancji, że takie dziecko byłoby w szkole gdzieś wyszydzane i tak dalej. Tylko że musimy wziąć pod uwagę, że to nie polegałoby na tym, że odbierałoby się, nie wiem, takiej tradycyjnej rodzinie, mamie i tacie dziecko i ono trafiałoby do dwóch osób homoseksualnych.
Tylko dziecko z domu dziecka. Tak,
Tak, i panie Marcinie, i myślę, że ma pan świadomość, bo mówimy, że powinniśmy dążyć i tak dalej, ale ja przez wiele lat wspierałem, angażowałem się w różne działania, chociażby jeśli chodzi o tutaj nasz Dom Dziecka w Kijaszkowie, który jest naprawdę takim dosyć wzorcowym domem. Natomiast no, ta sytuacja dzieci w domach dziecka wygląda różnie. I gdyby się w ten sposób zastanowić, czy lepiej, żeby takie dziecko wychowywało się w takiej totalnej patologii, biedzie, no w Pile nawet mieliśmy niedawno przykład. Zdrowa rodzina, mama, tata, rodzina zastępcza i afera na całą Polskę, ile
jak się pan do tego ustosunkuje?
ale
z dwa lata temu. I w tym momencie już nie, moje zdanie nie byłoby takie kategoryczne.
ja w pierwszym zdaniu mówiąc o tym mówiłem, że mamy jakieś skrajne przypadki, że coś jest nie tak w rodzinie, tak?
Ale to nie są skrajne przypadki. Te domów dziecka jest pełno, one są przepełnione, tak?
Ale to dlatego powinniśmy zastanowić się nad tym, czy przypadkiem nie zmienić trochę przepisów adopcyjnych, tak żeby ułatwić parom, które chcą adoptować, bo takich par jest wiele. To nie jest tak, że para, małżeństwo chcą adoptować dziecko i jest to takie proste.
Mhm.
Na pewno Jest wiele małżeństw tradycyjnych, no, normalnych, które chcą adoptować dzieci i nie mogą, bo ta procedura jest bardzo utrudniona i na pewno powinniśmy pracować. Powiem więcej, jeżeli chodzi o ten rzekomy rozwój i tolerancję, to homoseksualiści w krajach zachodnich postulują, i to już bardzo otwarcie, że geje chcieliby, aby państwa płaciły za panie, które te dzieci im urodzą. No to już jest skrajne, skrajne przypadki, ale one za 5 lat pan powie, że już pan się do tego dorósł.
No nie wie pan, panie Marcinie, co powiem. Powiem tak, dzisiaj...
Państwa Gazeta Wyborcza, czyli myślę medium, które w środowiskach lewicowych jest wiarygodne i opiniotwórcze, kilka tygodni temu opisało historię aktualną. Ministerstwo Zdrowia w Norwegii postuluje, aby 7-letnie dzieci mogły sobie wybrać płeć. To jak płeć tak zwaną kulturową gender, która jest być może jakoś tam demonizowana, bo to nie chodzi o to, że dziewczynka w przedszkolu pobawi się samochodzikiem, a chłopiec lalką, to nie o to chodzi, to nie stanowi żadnego problemu. Natomiast jeżeli 7-letnie dziecko, zdaniem ministra zdrowia Norwegii, to za chwilę będziemy mieć wprowadzone, będzie mogło sobie wybrać się z chłopcem czy dziewczynką, no to już jest dla mnie absolutnie niedopuszczalne.
Panowie, Europejska Komisja Przeciwko Rasizmowi i Nietolerancji w 2015 roku wydała listę zaleceń dla Polski, jeżeli chodzi o tolerancję. W jednym z punktów tych zaleceń czytamy, zaleca się, by zostały przeprowadzone badania, które zbiorą dane na temat osób LGBT w Polsce oraz informacji o dyskryminacji i nietolerancji tych osób. Panowie, jako osoby zaufania publicznego, zwracam się do panów z prośbą, żeby przekonali państwo naszych telewidzów, którzy nie do końca są przekonani, żeby niekoniecznie muszą ich lubić, muszą ich akceptować, ale żeby byli tolerancyjni.
To absolutnie się zgadzam i mówiłem to od samego początku. Uważam, że powinniśmy być tolerancyjni wobec wszelkich środowisk, wszelkich odmienności, oczywiście mieszczących się w granicach prawa. Powinniśmy szanować odmienność innych osób. Natomiast tolerancja nie może równać się afirmacji, też nie możemy dać sobie wejść na głowę ani mniejszościom seksualnym, ani mniejszościom religijnym, jak to się dzieje w niektórych krajach na świecie. Ja byłem w zeszłym tygodniu w Belgii kilka dni w Brukseli i powiem szczerze, że niezależnie od formacji politycznej członków naszej komisji czy innych osób, z którymi się spotykaliśmy, między innymi w Parlamencie Europejskim, zdania na temat tego, że Zachód dał sobie wejść na głowę różnego typu mniejszościom, jednak jest aktualny.
Panie Pawle.
A ja powiem tak, jako ludzie jesteśmy różni i myślę, że to jest piękne właśnie. Ja jak sobie myślę, że tak powiem, Każdy jest inny, każdy ma inne potrzeby, każdy ma inne odczucia. Dopóki to w żaden sposób nie krzywdzi drugiej osoby, to uważam, że powinno być to jak najbardziej dozwolone i państwo powinno wspierać wszelkie instrumenty, żeby to ludziom umożliwić. Pan Marcin ma bardzo ładną żonę Magdę, moją byłą koleżankę, byłą radną, natomiast moją koleżankę.
Pan Paweł ma też bardzo ładną partnerkę, więc
Tak, obydwie to są brunetki, ale inni wolą blondynki i myślę, że na tym to polega, to jest piękne. Nie może być tak jak, nie wiem,
no ale blondynki też lubimy.
w Korei Północnej, gdzie wszyscy mają jednolite fryzury, takie jak wódz, jednolite mundurki i muszą się w ten sam sposób zachowywać. Ja zdecydowanie wybieram tą drugą stronę, dopóki, tak jak mówię, tak byłem wychowany, dopóki czyjeś zachowanie nie wpływa na inne osoby w sposób negatywny, to jest po prostu dozwolone i uważam, że państwo powinno takie rzeczy umożliwiać, a nie wchodzić komuś do łóżka, tak jak to było jeszcze kilkadziesiąt lat temu. Powinniśmy zrobić krok do przodu, a nie krok do tyłu.
Panowie, niestety nasz czas antenowy jest określony. Dziękuję panom bardzo serdecznie za rozmowę. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego wydania naszego programu. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.